Hej kochani, słuchajcie, ym, chciałem wam bardzo podziękować za wasz odzew na moje ostatnie wideo. E, w tym miesiącu byliśmy wspaniale zaopatrzeni we wszystko, co jest potrzebne nam do tego, żebyśmy mogli e, kontynuować tę pracę, także bardzo, bardzo wam za to dziękujemy i chciałem się z tym z wami podzielić, żebyście też się mogli cieszyć razem z nami. E, no bo wydaje mi się, że się tak to powinno wyglądać, jeśli mówimy, że coś jest nie tak i że albo że coś mogło być lepiej, to tak samo chcę, chcę jakby podziękować Bogu za was i za, za to, że po prostu w tym miesiącu mogliśmy sobie spokojnie, spokojnie działać i pracować. Słuchajcie, jedna rzecz, którą chcę wam jeszcze powiedzieć dzisiaj, to to, że mm, ostatnio dwie osoby em, bardzo niezależnie od siebie, które, które, em, które w ogóle poznałem teraz i do mnie dzwoniły, a bardzo mają na sercu to, żeby Dan przyjechał do Polski. I ten motyw się przewijał już przez te lata nieraz i ja nawet się odzywałem do N E C Ministries i, i już z mojej strony gdzieś tam to też już wychodziło. I to był jeszcze czas, kiedy Dan nie podróżował poza Stany. E, więc ja jakby jakoś tak to zostawiałem troszeczkę na bok. Um, w poprzednim roku, pierwszy raz od, nie wiem, kiedykolwiek jak widziałem, Dan był w Portugalii. Także coś tam tknęło, e, drgnęło. E, I ja bym chciał was poprosić o modlitwę, um, o takie, żebyśmy przynieśli to Bogu w modlitwie, czy to jest czas, czy nie na to. Um, bo jeżeli będziecie to czuć, to ja chcę, żebyście mieli całkowite zielone światło. Ja nie mam żadnego kontaktu bezpośredniego z, z Danem ani z N E C Ministries, e, poza tym, co jest na ich stronie, czyli na tego maila, którego ja mogę napisać, to i każdy z was może napisać. Więc jeżeli macie takie coś w sercu, to piszcie, uderzcie. Eee, I ja w tym momencie jakby nie czuję przestrzeni do tego, żeby próbować samemu coś takiego zorganizować, bo ja już myślę kategoriami nie czy on przyjedzie, czy nie, tylko jaka będzie e, moja rola i odpowiedzialność w tym, jeśli oni się zgodzą i czy ja mogę to wziąć na siebie. I wiem, że na ten moment nie jestem w stanie takiego przedsięwzięcia wziąć na siebie, bo podejrzewam, że to jest wydarzenie by było na kilkaset osób. Em, więc y, uderzajcie. Tak ja miałem, nosiłem to w modlitwie przed Bogiem, co z tym zrobić, bo widzę, że gdzieś tam puka do mnie ten temat i to bardzo niezależnie um, ode mnie, <clears throat> a jednocześnie czuję, że ja tego nie udźwignę sam, więc po prostu e, uderzajcie. Może jeżeli, nie wiem, Dan dostanie dziesięć, dwadzieścia takich wiadomości. Nie wiem, nie chcę, nie chcę tutaj ani zaufania w liczbach jakby pokładać, ale jeśli was porusza Duch Święty do tego, to też mówię do tych dwóch osób, które, które się do mnie z tym odzywały, e, napiszcie taką wiadomość. Jeśli nie umiecie po angielsku pisać, to napiszcie ją po polsku, a ja ją przeredaguję dla was i przetłumaczę i, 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 e, i wyślecie. Po prostu chcę, żebyśmy my wzięli za to odpowiedzialność, jeżeli macie to w sercu i ja potem ewentualnie się tego dołączę i pomogę, Ale nie chcę brać całej odpowiedzialności za całą organizację wszystkiego na siebie, bo jeżeli Bóg tego chce, to wiem, że, e, że On się zgodzi. Wiecie, o co chodzi? Mam wiarę w końcu do tego, skoro widzę, że był w tej Portugalii, no nie? Także do tego was zachęcam e, i wydaje mi się, że to jest to, co Pan Bóg by chciał zrobić, e, bo ja, bo ja wiem, że to nie jest coś, co, co chcę wziąć na ten moment, czy i mogę, i mam wziąć na siebie sam. Mi Duch Święty tego nie kładzie na sercu, żeby, żebym ja sam to dźwigał. A, bo ma, mam, mam już w tym momencie pakiet pełen rzeczy, tych, które wiem, że mam dźwigać, to już mam pełen. Więc yy, kochani, dziękuję wam jeszcze raz, bo, bo byliśmy wspaniale zaopatrzeni, zaopiekowani w tym miesiącu. Dziękuję wam za to. I to tyle. Trzymajcie się z Bogiem. Błogosławię was i wzrastajcie w miłości i w poznaniu naszego, naszego Jezusa cudownego. Mm. Amen.
Technicalities.
A my walczymy ze sobą, jeśli chodzi o technikalia.
It's fine.
Nie musisz się cały zanurzać w wodzie, wystarczy popryskać.
Jesus,
A jeśli nie zostałeś ochrzczony w imię Jezusa, to nie jesteś zbawiony.
and Holy Spirit.
Nie możesz chrzcić w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. To był Stary Testament.
In the name of Jesus.
Teraz musimy chrzcić w imię Jezusa.
It's out there.
Jest mnóstwo tego typu grup i poglądów.
Playing basketball with my children.
Grupa głosząca coś takiego przyszła do mojego domu dwa lata po moim nowym narodzeniu.
In their life, they had a dad.
W tamtym czasie moje dzieci od dwóch lat pierwszy raz w życiu mają normalnego ojca.
With them kids.
Dwa lata przed tym wydarzeniem nie bawiłbym się na dworze z moimi dziećmi i nie grałbym z nimi w kosza. Ale tego dnia byłem na zewnątrz i bawiłem się ze swoimi dziećmi.
Give me a
Pod mój dom podjechał samochód, zatrzymał się, wysiadł z niego mężczyzna.
I was so
Wysiadł i dał mi traktat biblijny. Podziękowałem mu za to. Powiedziałem mu, wspaniale, że masz serce do ewangelizacji.
I said, listen,
A on na to tak, każda dusza ma znaczenie dla naszego Pana. Powiedziałem mu, dwa lata temu nawróciłem się, spotkałem Boga. Stałem się nowym człowiekiem. Bóg mnie oczyścił. Wzrastam od tego czasu i moje życie z Nim jest wspaniałe. Ale dziękuję Ci, że dałeś mi ten traktat, bo potrzebowałbym go, gdybym nie był zbawiony. Zapytał mnie wtedy, czy zostałem ochrzczony w wodzie. Byłem bardzo prostolinijny i prostoduszny. Nie wiedziałem, co nadchodzi. Nie dzieliłem się tym zazwyczaj z ludźmi, bo jeszcze wtedy nie byłem pewny, czy to jest legalne. Ale odpowiedziałem mu, że ja sam się ochrzciłem. Czytałem słowo, zobaczyłem prawdę o potrzebie chrztu, moje serce zapałało potrzebą i ochrzciłem samego siebie.
Spirit, and that crying, I felt like
To było potężne przeżycie. Gdy wyszedłem z wody, czułem się, jakby Duch Święty zaniósł mnie na swoich rękach na łono naszego Ojca.
the baby.
Powiedzcie mi, mamy, co się dzieje, kiedy wody wam odchodzą?
Water's
Woda jest bardzo symboliczna. Jej symbol przewija się w całej Biblii.
reveal spirit.
Rzeczywistość naturalna pokazuje duchowe prawdy.
Twoje dziecko pływa w twoim brzuchu przez dziewięć miesięcy. I w jaki sposób rozpoznajesz, że jest gotowe na to, aby wyjść? Rozpoznajesz to po odejściu wód. Duch Święty jest jak położna, która unosi się nad wodami. On nie obraża się na to, że nazywam go położną, ale martwa religia bardzo się na to źli. Duch Święty chce zaspokoić każdą twoją potrzebę, bez względu na to, jaka ona jest, jeżeli jest właściwa. Tak jak w księdze Genesis unosił się nad wodami i tak unosi się też dzisiaj nad wodami. Przyniósł wtedy znaczenie i sens temu, co nie miało znaczenia i sensu. Podczas chrztu wszystko, co kiedykolwiek zrobiłeś złego, zanurza się pod tę wodę. Wszystko, co kiedykolwiek złego powiedziałeś, zanurza się pod tę wodę. Wszystko, co kiedykolwiek ktoś uczynił ci złego, idzie pod tę wodę. I gdy wynurzasz się z niej, On czyni ciebie takim, jakim chciał, żebyś był od początku. I gdy wychodzisz z tej wody, Duch Święty zstępuje na ciebie, okrywa cię, przytula cię, bierze cię na ręce i mówi do Ojca: Ojcze, oto twoje nowe dziecko. Dlatego jest napisane, jeśli człowiek nie narodzi się na nowo. Dlatego czytamy tutaj o tym, że potop był zapowiedzią, był typem chrztu. Człowiek, z którym rozmawiałem na ulicy, zapytał mnie, czy ochrzciłeś samego siebie w imię Jezusa, czy Ojca, Syna i Ducha Świętego. Nie miałem pojęcia, co mnie czeka. Byłem bardzo prosty, wręcz w pewien sposób naiwny w swoim zrozumieniu. Byłem prosty, nie miałem żadnych podejrzeń wobec Niego. Kochałem Boga, kochałem ludzi. Zupełnie nie spodziewałem się tego, że to pytanie jest podchwytliwe i ma haczyk. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, że On sprawdzi moją odpowiedź i jeżeli nie będzie zgodna z Jego przekonaniem, to zaatakuje mnie. Powiedziałem mu szczerze, wiesz co? Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam. Wiem tylko, że gdy wyszedłem z tej wody, czułem się niesamowicie. Duch Święty mnie objął i był nade mną. A on odpowiedział mi, jeśli nie ochrzciłeś się w imię Jezusa, to nie jesteś na nowo narodzony. Nie jesteś zbawiony. Odpowiedziałem mu, nie wiem, o czym mówisz. Odpowiedziałem mu, przecież to jest jakiś legalizm. Jezus powiedział, że mamy chrzcić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tak, ale Piotr mówił, że mamy chrzcić w imieniu Jezusa. No dobrze, ale Jezus jest objawieniem pełni Boga. Czy jest jakaś różnica między Jezusem a Ojcem? Miał problem ze mną, bo zadarł z kimś, kto faktycznie znał Słowo. Myślał, że przez to, że dopiero od dwóch lat jestem na nowo narodzony, to ma do czynienia z początkującym. Ty mówisz mi, że ja nie jestem zbawiony, a ja wiem, że Duch Święty we mnie mieszka, więc wiem, że to, co On mówi, jest nieprawdą. Powiedziałem wtedy, wie pan co, wycofuję wszystko, co do tej pory powiedziałem. Wcale nie cieszę się z tego, że dał mi pan ten traktat, ponieważ widzę, że w religijności, w której pan funkcjonuje, próbuje mnie pan przekonać o tym, że nie jestem zbawiony. Proszę zapytać się moje dzieci, czy mają nowego ojca. Niech się pan ich zapyta, czy ja nie reprezentuję sobą Chrystusa w ich życiu. Czy się z nimi nie modlę każdego dnia. Czy nie widziały manifestacji Bożej mocy w moim życiu. On odpowiedział tym samym, jeżeli nie ochrzcił się pan w imieniu Jezusa, to nie jest pan zbawiony.
Odpowiedziałem mu, proszę pana, pana teologia to jeden wielki bałagan. Proszę rozwiązać bałagan, jaki ma pan w swojej duszy, w swoim umyśle, zanim znowu będzie pan rozdawał ludziom traktaty. Bo to, co pan robi, to nie ewangelizacja, tylko robienie duchowej rozwałki ludziom. Niesamowite, prawda? Ja jestem nowonarodzony, a on chce mnie przekonać o tym, że nie jestem. Ponieważ moja historia zbawienia nie koresponduje perfekcyjnie ze szczegółami jego teologii.
Full expression of
Jezus w swojej osobie wyraża pełen charakter i osobę Ojca i Ducha Świętego.
the of Holy Spirit
Jezus w pełni reprezentuje Bożą łaskę i Bożą miłość oraz osobę Ducha Świętego.
is the Lord of the Lord.
Czytamy, że Duch jest Panem, a gdzie Duch Pana jest, tam jest wolność. Czekaj, myślałem, że to Jezus jest Panem. To oznacza, że Duch Święty jest Duchem Jezusa. Oni są jedno.
Lord is the where the Spirit of the
Pan jest Duchem, a gdzie Duch Pana jest, tam jest wolność.
liberty.
Czy jest zatem różnica między modlitwą w imieniu Jezusa, a w imieniu Ojca, Syna i Ducha Świętego?
Paul said
Nie.
that the grace of the Lord
Paweł pisze, niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Ojca i społeczność w Duchu Świętym będzie z wami wszystkimi.
fellowship
Gdy ja chrzczę ludzi, chrzczę ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chcę, żeby ludzie rozumieli jedność, jaka jest między nimi. To Boża miłość dała nam łaskę w formie Jezusa, a Jezus z kolei przedstawił nas Duchowi Świętemu. Jeżeli chrzcisz tylko w imię Jezusa, może nie być to dla ludzi aż tak czytelne, ale jednocześnie technicznie jest to dokładnie to samo. Jeżeli ludzie chcą być chrzczeni jedynie w imieniu Jezusa, to upewniam się, że oni rozumieją to, że Jezus jest pełnym obrazem Ojca. Gdy Jezus mówił chrzcicie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, był w momencie, w którym nie mógł technicznie sam o sobie świadczyć. Dlatego uformował to polecenie w taki sposób. Gdyby powiedział chrzcicie w moim imieniu, to zaatakowaliby go faryzeusze, powiedzieliby, widzisz, teraz świadczysz sam o sobie, twoje świadectwo nie jest prawdziwe. Jesteście wszyscy ze mną, rozumiecie? Chrzest wodny jest naprawdę istotny. Będziemy chrzcić jutro po spotkaniu. Będziemy też modlić się o to, żebyście zostali wypełnieni Duchem Świętym. Duch Święty jest tym, który daje nam moc do życia życiem, do jakiego Bóg nas stworzył. Wypełnienie Duchem Świętym przy momencie Nowego Narodzenia nie jest tym samym, co chrzest Duchem Świętym. Gdy naradzasz się na nowo, zamieszkuje w tobie Duch Święty i On staje się w tobie źródłem wytryskującym ku życiu wiecznemu. A chrzest w Duchu Świętym to jest rzeka wypływająca z twojego wnętrza.
Źródło wytryskujące ku życiu wiecznemu to twoje zbawienie, a rzeka wypływająca z twojego ducha to chrzest w Duchu Świętym.
Out of your this he spake not yet
Jest napisane, to powiedział o Duchu, który jeszcze nie przyszedł, ponieważ jeszcze nie został zesłany.
guess what the
Zgadnijcie, o co Kościół się kłóci najwięcej.
baptism you get
Modlitwa w językach od diabła, nie na dzisiaj.
peculiar.
Nie ma czegoś takiego jak dwa chrzty.
You go thirty-five, fifty miles.
To dziwne, bo czytamy o Piotrze i o Janie, którzy musieli pięćdziesiąt kilometrów dreptać do Samarii, specjalnie po to, by położyć ręce na wierzących, którzy jedynie zostali ochrzczeni wodą.
On and they had the coming down the road same way. He said, wow, kind of
Paweł to samo. Zobaczył ludzi, którzy byli ubrani w sposób, który sugerował w to, że są częścią jakiejś grupy wierzących.
the Holy Spirit question.
I zawołał do nich, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy uwierzyliście? Jeżeli chrzest w Duchu Świętym jest automatyczny, to dlaczego Piotr i Jan musieli iść do Samarii?
I think they just
Mi się wydaje, że ludzie zamiast czytać słowo, to wolą się kłócić.
watch this. Of you being of evil nature, you know how to give good gifts.
Kolejny fragment. Skoro wy, będąc źli, wiecie, jak dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz Niebieski da wam Ducha Świętego, gdy będziecie Go prosić.
The Holy Spirit to he's automatic. Religion has messed
Po co mamy Go prosić o Ducha Świętego, jeżeli otrzymanie Go jest automatyczne?
inside all just because they have
Martwa religia bardzo dużo pogmatwała. I ludzie walczą ze sobą w wojnach, których w ogóle nie powinno być.
morning, from any human being. God
Wiecie, w jaki sposób zostałem ochrzczony Duchem Świętym?
just moving on my heart, capitalizing on every was sown D B S and
Bóg spotkał się ze mną w mojej pracy. Według mnie wykorzystał w tym momencie każde ziarno, które zostało w moim sercu zasiane od małego.
understood, and showing me my heart
Pokazał mi w tamtym momencie stan mojego serca i uratował mnie dosłownie podczas pracy.
without a human being, talking to God,
Gdy zasypiałem tego dnia, cały czas z nim rozmawiałem.
aggressive, and had no idea
Następnego ranka obudziłem się, modląc się w językach i to głośno.
to tell me I and I had nobody to tell me
Była to pierwsza rzecz, jaka wyszła z moich ust tego dnia.
that way.
Nikt mi nie mówił, co to jest, nikt mi nie mówił, że nie powinienem, czy powinienem to robić.
I'm not.
Wydarzyło się to absolutnie bez udziału człowieka.
On my bed, consumed in the presence of God,
Leżałem w łóżku całkowicie przepełniony odczuciem Bożej obecności.
to think how I felt
Gdy się modliłem, od razu Bóg pokazał mi, w jak niewłaściwy sposób patrzę na kobiety.
the world, and I
Jak niewłaściwe jest moje zrozumienie bycia mężczyzną.
this way.
Zrozumiałem, że pożądanie, w jakim funkcjonowałem, nie może być tym, do czego Bóg mnie stworzył.
And I
Zacząłem się modlić w tym kontekście. Wyobraźcie sobie, że jestem nowonarodzonym Bożym dzieckiem dopiero od dziesięciu godzin. To wszystko wydarzyło się, ponieważ modliłem się w językach.
says, if you edify,
Biblia mówi, że języki budują nas.
but you tell me all the time.
Kto modli się w obcych językach, buduje samego siebie.
You didn't hear here during worship.
Nie mówcie mi, że języki nie są na dzisiaj. Ja modlę się w językach cały czas.
Loud enough
Modliłem się nawet dzisiaj podczas uwielbienia.
interpretation
Oczywiście nie aż tak głośno, żeby komukolwiek z was przeszkadzać.
in the tongue.
Bo gdybym modlił się wystarczająco głośno, żebyście wszyscy słyszeli, to wtedy powinno być tłumaczenie. Gdy głośne języki na spotkaniu są tłumaczone, to mają taką wagę jak proroctwo.
Ale jeżeli modlę się dla siebie tak, że nikomu nie przeszkadzam, to jest napisane, ten, kto modli się w językach, buduje samego siebie. Czasem śpiewam w językach bardzo głośno i pojawiają się w moim sercu słowa, które zaczynam śpiewać po angielsku. Są momenty, w których nie mam pojęcia, co mówię i co śpiewam, ale wtedy ogłaszam Boże tajemnice dla Niego. Zamierzam w tym trwać bez względu na to, co kto uważa na ten temat.
Wake up in the morning praying in tongues.
Dzień po moim nowym narodzeniu i spotkaniu się z Bogiem, od razu budząc się, zacząłem modlić się w językach. To się po prostu wydarzyło. Nie próbowałem w to wejść, mówiąc jabadabadu od tyłu. Wspaniałe, prawda?
There'll be a well springing up in that. That's the woman at the at the well.
Pamiętacie kobietę u źródła wody, Samarytankę?
I'll give you a drink.
Jezus mówi jej, jeśli poprosisz mnie, dam ci się napić wody żywej. I gdy się jej napijesz, to już nigdy nie będziesz pragnąć. Jezus w tym momencie mówił jej o jej tożsamości. Całe życie szukamy swojej tożsamości. Szukamy akceptacji, szukamy potwierdzenia naszej wartości. Czasem czujemy się jak jakiś dziwny puzzle, który nigdzie nie pasuje. I Jezus mówi nam przez tę Samarytankę, przez tę sytuację, jeżeli napijesz się wody, którą ja mam, już nigdy nie będziesz pragnąć. Będziesz wiedzieć, kim jesteś dzięki mnie. Wiecie, co ze mną jest nie tak? Ja napiłem się tej wody żywej. I dokładnie przydarzyło mi się to, o czym Jezus mówi. Przestałem pragnąć. Już nie szukam swojej tożsamości. Odnalazłem ją. Jedyne, czego pragnę, to więcej Jego samego. Niektórzy z nas próbują się napić z pustych naczyń. Z ludzi, którzy nie mają czego nam zaoferować. Nie dziwota, że chce nam się cały czas pić. Próbujemy odnaleźć swoją tożsamość w rzeczach, które zdobywamy, w talentach, które rozwijamy. Mój ojciec alkoholik nigdy nie powiedział mi, że mnie kocha i to aż do dnia swojej śmierci. To nie oznacza, że mi czegoś brakuje. To oznacza tylko, że mój ojciec nie miał zdolności powiedzieć tego. Gdybym próbował swoją tożsamość odnaleźć w jego uczuciach do mnie, w jego słowach do mnie, czułbym się wybrakowany do dzisiaj. Tak samo sytuacja ma się w małżeństwie. Jeżeli mąż nie okazuje miłości swojej żonie, jest tak dlatego, ponieważ sam siebie nie kocha i nie ma miłości, którą mógłby się podzielić. A zazwyczaj jest tak, że żona tego nie rozumie. Czuje się źle traktowana, mówi, przecież on powinien mnie kochać. Biblia o tym mówi. I pozwala, aby braki jej męża decydowały o tym, kim ona jest i w jakim miejscu jest. Gdy takie pary przychodzą do mnie na rozmowy duszpasterskie, to wiedzcie, że nie uchodzi im to na sucho. Nie stanę po twojej stronie, żono, jeżeli jesteś w takim miejscu. Bo zazwyczaj żony w takim kontekście przychodzą i narzekają na męża. Ale to, co zrobię, to sprawię, że przestaniesz wpatrywać się w swojego męża i w jego stan i przyprowadzę ciebie do prawdy.
Do tego, w jakim miejscu ty możesz być dzięki Jezusowi. Bo jeżeli przychodzisz i jedyne co robisz, narzekasz na swojego męża, to oznacza, że cały czas szukasz swego i jesteś skupiona na sobie. A mogę ci pokazać dwa miejsca w Nowym Testamencie, które pokazują, że chrześcijanin nigdy nie może narzekać i że narzekanie otwiera drogę dla niszczyciela w naszym życiu.
Two places.
Oraz które mówią, że gdy narzekasz, to przestajesz być światłem, niewinnym dzieckiem Bożym pośród tego pokolenia przewrotnego.
Harsh, no.
Stajesz się kolejną osobą, która szuka tylko swego, jest skupiona na sobie i niczym nie różnisz się od świata. Jest napisane: wszystko, co czynicie, czyńcie bez szemrania i bez narzekania.
Children in the midst of the world.
Po co? Bo tak jak mówi list do Filipian, wszystko czyńcie bez szemrania i sporów, abyście byli nienagannymi i niewinnymi dziećmi Bożymi, bez zarzutu pośród narodu złego i przewrotnego, wśród którego świecicie jak światła na świecie. W naszym życiu jako wierzący nie chodzi o to, co mówimy ustami, ale o to, co nasze życie faktycznie sobą reprezentuje. Powinniśmy mieć inne podejście do życia niż ci, którzy nie mają Jezusa. Chrześcijaninem nie czyni ciebie chodzenie do kościoła, ale Jezus, który żyje w tobie i wyraża siebie przez ciebie.
Isn't it amazing the people serve receive Jesus? And isn't it amazing?
Czy nie zastanawia was fakt, że ci, którzy w ówczesnych czasach chodzili do kościoła, zabili Jezusa i odrzucili Go? Mówili o zabiciu Go po tym, jak nazwał Boga swoim Ojcem. Więc jeżeli nigdy nie zostałeś ochrzczony w wodzie, zapraszamy ciebie do tego, żebyś uczynił to jutro. Panie, bardzo was proszę, żebyście wzięły ze sobą jakieś luźne, ciemne ubrania. Ubieranie siebie w obcisły, biały podkoszulek na chrzest jest po prostu bez sensu rozpraszające. Ubierzcie się we właściwy sposób. Kościół, który prowadziłem, dostał jacuzzi po to, żebyśmy mogli w nim chrzcić. Zawsze mieliśmy w kościele trzydzieści kilka rozmiarów i typów ubrań, tak żebyśmy mogli w każdym momencie ochrzcić osobę, która jest chętna. Odkąd dostaliśmy to jacuzzi, czasem budziłem się w nocy i mówiłem żonie, mam ochotę się pomodlić, idę do kościoła. A ona mówi, idziesz się modlić, czy idziesz do jacuzzi? A ja na to, no nie mówię, że nie wejdę do jacuzzi, ale nie po to idę. Sporo miałem takich nocnych sesji, podczas których włączałem sobie spokojne uwielbienie, wchodziłem do jacuzzi, a następnie modliłem się z całych sił na całe gardło w językach, ponieważ wiedziałem, że nikt mnie nie usłyszy i nikogo nie zgorszę. Odpalałem guziczek odpowiedzialny za bąbelki i jazda.
Right into Thanksgiving, man.
Bycie wdzięcznym w takich okolicznościach do modlitwy przychodziło mi bardzo naturalnie.
No.
Zawsze mieliśmy gotowe, zapasowe ubrania do chrztu, bo zdawaliśmy sobie sprawę z tego, jak istotną częścią zbawienia jest chrzest.
Salvation.
Jako pastor zdałem sobie sprawę z tego, że nie ma ani jednego miejsca w Nowym Testamencie, w którym wierzący nie byli chrzczeni momentalnie.
Message was
Jakby tego było mało, każde przesłanie ewangelizacyjne w Nowym Testamencie kończy się mową o chrzcie.
it was all about
Ona jest punktem kulminacyjnym każdego takiego przesłania, ponieważ wtedy oni nie głosili o niebie, ale głosili o twojej przemianie życia tu i teraz.
going that refreshing
Mówili: pokutujcie, nawróćcie się, a zostaniecie wyposażeni mocą z wysokości. Umrzyjcie dla tego, czym jesteście teraz, a otrzymacie nowe życie w Jezusie Chrystusie. W każdym przesłaniu ewangelizacyjnym Nowego Testamentu idea chrztu jest bardzo mocno promowana i pokazywana.
We can do that if we want.
W domu Korneliusza porządek zbawienia został przez Boga odwrócony. Bóg może robić, co zechce. Duch Święty zstąpił na pogan, na cały dom Korneliusza.
Cornelius and his
Jaka była tego oznaka? Że wszyscy w jego domu zaczęli mówić w językach. A my mówimy, że języki nie są na dzisiaj, mimo tego, że otrzymali je poganie, nieochrzczeni nawet wodą.
the Holy Spirit come up.
Przychodzi Piotr, patrzy na to, co się dzieje i myśli sobie, wow, a to ci dopiero. Oni otrzymali tego samego ducha, którego my otrzymaliśmy. Kto w takim razie może zabronić im wody? Kto może zabronić im chrztu? Dalej, pod wodę z nimi. Dokładnie takie było jego przesłanie. Oczywiście parafrazuję trochę. Zostali ochrzczeni jak? W imię Jezusa. Dlaczego? Ponieważ Duch Święty już ich ochrzcił.
In Acts eight,
Nie trzeba było ich chrzcić w imię Ducha Świętego, skoro już go otrzymali.
but weren't baptized in the Holy Spirit. Peter saw it important enough to go.
Wracając do Piotra i Jana. Przeszli drogę pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na pieszo albo na jakimś mule, tylko po to, żeby pomodlić się o tych, którzy zostali ochrzczeni w wodzie, ale nie otrzymali jeszcze Ducha Świętego. To oznacza, że ta kwestia musiała być dla nich naprawdę istotna.
And it said when they did, they,
I jest napisane, że wszyscy oni otrzymali Ducha Świętego i zaczęli modlić się w językach i w językach uwielbiać Boga. Ciekawe.
do you remember in the same chapter, the
W tym samym rozdziale jest inna fascynująca historia. O tym, jak Filip przez Ducha Świętego został przeniesiony w inne miejsce.
standing in this place with
Nagle staje obok eunucha podróżującego na powozie i czytającego pięćdziesiąty trzeci rozdział Księgi Izajasza. Filip się do niego dołączył.
just come from, bud?
Eunuch pewnie się na niego spojrzał i spytał, a ty skąd się tu wziąłeś?
You have no clue.
Jezus dosłownie przeniósł go na miejsce.
He's sitting in the chariot. He said,
Eunuch zapytał się Filipa, o kim mówi prorok.
can you help me with this?
Czy jesteś w stanie pomóc zrozumieć mi ten fragment? Mówi o sobie czy o kimś innym?
At this
Czytamy dalej. I w tym momencie Filip zaczął mówić mu o Jezusie.
period.
Kropka.
The next sentence,
Następne zdanie rozpoczyna się tak.
and having come to
A gdy znaleźli się w pobliżu wody, eunuch powiedział, spójrz, oto woda.
eunuch said, look, what forbids me that I should be baptized?
Czy stoi coś na przeszkodzie, abym ja mógł zostać ochrzczony?
Which means he demonstrated Jesus power
To oznacza, że Filip głosił mu Jezusa, bezpośrednio łącząc przesłanie o nim i o wierze w Niego z chrztem wodnym.
when he saw water, because it's a sign of life.
Chrzest wodny jest znakiem i symbolem nowego życia.
He said, you don't
A my wyrzucamy go do kosza. Mówimy, nie potrzebujesz chrztu wodnego po to, by zostać zbawionym. A ja pytam, dlaczego nie chcielibyśmy mieć chrztu wodnego jako prośby do Boga o czyste sumienie? Dlaczego nie mielibyśmy mieć tego doświadczenia, tego przeżycia jako punktu, w którym możemy zaczepić swoją wiarę w to, że to, kim jestem, to, kim byłem do tej pory, umiera i wstaje do nowego życia w Jezusie Chrystusie. I od tego momentu już będę żył tak, jak nigdy wcześniej nie żyłem. Wiecie, w Ewangelii nie ma nowego życia, dopóki nie ma śmierci. Dlatego właśnie nie działa zapraszanie Boga do swojego życia po to, by On jedynie je uczynił lepszym. On daje nam nowe życie. To nie jest jedynie życie, w którym On nam przebaczył. On daje nam nowe życie w miejsce starego, które ma umrzeć.